Hejka widzowie, to znowu ja i dzisiaj będziemy otwierać moje Lucky Blocksy z wczorajszego eventu o 21. Bo dzisiaj też byłam na evencie, chciałam wam znaleźć jakieś Lucky Blocksy, jeden legendarne, ale niestety był słaby ten, jak to się nazywa, event, bo było tylko Inki Janki i no, trochę nudne. Więc to są moje brainrociki. O, jak widzicie, Lucky Blocksy też są. I wam powiem, co wczoraj wzięłam z samego bazy. To z samego bazy wzięłam sobie Samini Spiderini i tego Pakara, tą kredkę, bo trudna jest jego nazwa. I patrzcie, ile ja mam Lucky Bloków. No mam raz, dwa, trzy, cztery Lucky Bloki. Bo te, było nawet więcej, tylko grałam z koleżanką i się podzieliliśmy po prostu. To możemy już zaczynać. To sobie pieniądze wezmę. To najpierw może zacznijmy od tych na górze. Bo to może najpierw z tego. To sprawdzamy. O, jaki tu będzie? Co to? Alessio! Mam Alessio! Alessio jest! No i siostra o nim marzyła. To teraz otwieramy tako. Mówiła, ale ja bym chciała dostać Alessia. To kosik! Ale słodki miał kiciuś! Jego, ale on słodki, widzicie? O, Boże, ja od razu się w nim zakochałam. Słodziak. To teraz otwieramy może sobie tego. Co to będzie, co to będzie? Los Tata Sahur! Nie, tung tung tung. Chyba, nie wiem. I teraz otwieramy tego. Proszę, może Los Six Seven? Czy Los Chop Chop? O. Słabiutko trochę. Ja już go miałam. Ale no nic. Takie mi się brainroty wylosowały. I kilka musiałam usunąć właśnie brainrotów i miałam jeszcze Mateo i wszystkie. To ja wam teraz opowiem o moich brainrotach, bo w tamtym odcinku, jak widzieliście, miałam error, wyrzuciło mnie całkiem i no nie wiem. To ten, byłam wczoraj na evencie. Szedł sobie chodnikiem i koleżanka i moja siostra powiedzieli, żebym go sobie brała. Więc sobie wzięłam, no. To jest Samini Spiderini, którego wzięłam ze samego bazy.
I tam było dużo, była jakaś koza, nie wiem. I to jak widzicie z Lucky Blocksów z wczorajszego eventu, no trafiłam dzisiaj na odcinku. To też z samego bazy. Bo ja się tego nie mogłam oprzeć, bo to jest prawie najrzadszy brainrot. Więc musiałam to kupić. Los Tralaleritos, więc to też jest ten candy i to też jest z eventu wczorajszego. I no, powiedzieli, żebym to brała. No tego też z eventu jest. Los Bombinitos. I właśnie na odcinku trafiłam z niego Lucky Blocksa. Ja wczoraj otwierałam jednego Lucky Blocksa i też trafiłam chyba takiego. Oj, się zamknę bazę. Bo boję się, że ktoś mi na serwer się wkradnie. Tutaj mam Tralalelita, Tralla. A ją dostałam chyba przedwczoraj czy wczoraj? Nie wiem, ja ją chyba dostałam kilka dni temu. Bo szła sobie tędy, po tym chodniku jak zawsze. I powiedzieli Los Tralalelitas. Ja szybko zaczęłam biegnąć, no kupiłam ją i to było moje marzenie, bo moja siostra raz kiedyś miała ją i powiedziała, żebym sobie ją teraz brała, no bo ja nigdy nie miałam Los Tralalelitas, więc... O, ach, trudne są te schody, no. Tutaj jest Alessio, którego też wczoraj na evencie dostałam i otwierałam razem z wami Lucky Blocksa. To też jest z eventu Gatio Tacosinio, którego z wami otwierałam Lucky Blocksa. Tego dostałam od kolegi. A tego też dostałam. Tylko nie pamiętam od kogo. I właśnie, to są właśnie moje brainrociki. I jak chcecie ze mną zagrać na przykład w jakąś grę na Roblox, na przykład 99 czy coś, to piszcie niki, ja was z chęcią dodam. No, oj, co mi się tu stało? Z chęcią was dodam, pogramy sobie. Ja ten film długi nie będzie, bo nie mam za bardzo miejsca. No i będę mogła z wami grać. I z moją siostrą. To ja się z wami żegnam. Pa!